Baśń z Angoli. A folktale from Angola. Kowal i kosy. Takie ptaki. The Blacksmith and the Blackbirds.
Masanga mami mafueti masanga mami mwashi muna lufwa lwa tata muna lufwa lwa tata muna lufwa lwa tata muna lufwa lwa tata
Opowiem wam teraz o kowalu. I will tell you of blacksmith, który wykuwał swoje motyki. Who had forged his hoes. I powiedział, pójdę, żeby je sprzedać. And said, I will go to sell them. No i wyruszył. He started. Dotarł do wioski. He arrived in a village. Znalazł ptaki, kosy. He found blackbirds. A jak wiecie, kosy kopią w ziemi po to, żeby wydobywać dżdżownice chociażby. Więc taka motyka byłaby dla nich doskonałą pomocą. A więc odnajduje te kosy i tak do nich mówi: kupcie moje motyki, buy my hoes. Na to kosy mówią, the blackbirds say, zostaw je nam, leave them, a potem my nazbieramy wosku pszczelego i ci damy. Later we will collect bee wax and give it to you. A kosy są jednymi z ptaków, które żywią się pszczołami, więc mogły rzeczywiście dostarczyć kowalowi wosku pszczelego, a z kolei ten wosk jest potrzebny kowalowi po to, aby kiedy wykuje motyki, natarł taką świeżą, wykutą motykę woskiem, co sprawia, że ten metal nie rdzewieje, przetrwa dłużej, lepiej, jest taki twardszy i mocniejszy. My opustoszymy parę y, pszczelich uli i przyjdź za trzecim, w trzecim miesiącu, a wtedy ci zapłacimy woskiem pszczelim. Tak powiedziały kosy. We will go to empty the hives, thou shall come in the third month and we will pay you. No i kowal się zgodził. Blacksmith consented. Dał im motyki. Dał im wszystkie swoje motyki. He gave them the hoes, all of them.
lufwa lwa tata muna lufwa lwa tata awe Zolele diak, awe yo zolele diak, avo mono yadila, avo mono yadila, votala masanga mami mawidi mashidi mawidi. Muna lufwa lwa tata, muna lufwa lwa tata, masanga mami mawidi, masanga mami.
I on poszedł do swojego domu. He went to his home. Spędził tam te trzy miesiące i przyjechał po trzecim miesiącu po swoją zapłatę. He spent months and arrived at the third. I powiada, to jest ten miesiąc, który wyście kosy, w którym wyście kosy kazały mi przyjechać. This is the month that blackbirds gave me. Teraz przyszedłem odebrać mój wosk. So now I will go to fetch my wax. No i poszedł, pojechał, dotarł do wioski. He started, arrived in the village. I te kosy go znalazły. They all, he found them. Właściwie on je znalazł. Zapłaćcie mi teraz moim woskiem. Pay me now my wax. Na to kosy. The blackbirds say. A komu dokładnie dałeś te motyki? Któremu z nas? To whom did you give thy hoes? Na to kowal, no wam. Blacksmith says, yourselves. Na to kosy. The blackbirds say, włókno baobabu musi być rozbite młotem, a baobab musi być okorowany. Tak samo osoba musi być nazwana z imienia imienia. A nie, nie wolno powiedzieć wyście u mnie zamówiły te motyki. The baobab fiber is to be hammered. The baobab is to be peeled. A person is to be named so and so. Do not say only yourselves. Wszystkie tu my jesteśmy przecież kosami. We all of us who are here are blackbirds. Nasze twarze są takie same. Our faces are alike. Nasz kolor jest taki sam. Our color is alike. Komukolwiek dałeś swoje motyki, powinieneś powiedzieć jego imię. Whoever you gave the hoes, you shall name him. Powinieneś powiedzieć, że to był Petele albo Lumingu, saying that it was Petele or Lumingu i że ta właśnie osoba ma ci zapłacić za te motyki. That he may pay you for thy hoes.
Na to kowal aż się zakrztusił. Nie wiedział, co odpowiedzieć. The blacksmith choked. He found no words to answer. I pomyślał: ja was wszystkie wezwę tutaj. He thought, I am going to summon you. On pojechał do domu. He went home. Przespał się. He slept. A rano tak powiedział. In the morning he said, pójdę i zbiorę wszystkie kosy razem. I will go to summon them. Dotarł do ważnej osoby w świecie kosów, który nazywał się pan Katete. He arrived at Lord Katetes. I tak rzekł do niego: One są winne mi moje motyki. One są winne mi wosk za moje motyki, a odmawiają zapłaty. They owe me my hoes. They refuse to pay for them. Katete odrzekł. Katete said, bardzo dobrze, very well. I zawołał, żeby wszystkie przybyły. He sent to call them. Wszystkie przy, przyleciały. Och, ależ zrobiło się czarno. They all came and there, what blackness! Na to kowal rzekł. The blacksmith said, wezwałem was, żebyście zapłaciły za moje motyki. I summoned you to pay for my hoes. Pan Katete powiedział, Lord Katete said, wy kosy, dlaczego nie chcecie zapłacić kowalowi? You blackbirds, why do you not pay blacksmith? Na to kosy, the blackbirds say, panie, taka prawda, master, truth.
Włókno trzeba rozbić młotkiem. The fiber, they hammer it. Drzewo baobabu trzeba obrać z kory. The baobab, they peel it. Człowiek musi nazwać z imienia drugiego, mówiąc konkretnie ten a ten winny jest mi to i to. The man, he shall name one, saying, so and so he owes me thing. My wszystkie jesteśmy tu razem. We all, we are here in full. A on, kowal, który tutaj siedzi, niech on wybierze tego, który jest winny mu za jego motyki. He blacksmith who is sitting here, let him take out the whosoever owes him his hoes. My, kosy, już skończyłyśmy przemowę. We blackbirds have finished. Wtedy Katete, wódz pośród ptaków, też zakończył. So Katete, chief among birds, finished. Na to Katete znów zaczął. Na Katete said. Trudna ta sprawa do rozstrzygnięcia. The case is to me hard to decide. Powiedz, kowalu, komu dałeś motyki? Thou, blacksmith, name the one to whom thou gavest thy hoes. Na to kowal rzekł, the blacksmith said, dałem kosom, the blackbirds. Na to kosy, the blackbirds say. My jesteśmy tu wszystkie razem, kowalu. Teraz wybierz tego, któremu dałeś motyki, żeby ci zapłacił. Take out the one to whom you gavest the hoes, that he may pay thee. Ale kowal nie potrafi nazwać z imienia żadnego z kosów. Blacksmith cannot name him. Wtedy wódz Nakatete powiedział, nie mogę zdecydować, i zamilkł. Nakatete said, I cannot decide. And he became silent. Wtedy właśnie nadleciała synogarlica. At that moment the turtle dove came. Przysiadła na drzewie i powiedziała. She alighted on a tree and said, nad czym tak debatujecie?
What dispute are you debating? A kowal mówi, blacksmith says, kosy są winne mi wosk za moje motyki i odmawiają zapłaty. The blackbirds, they owe me for my hoes. They refuse to pay me. Ja je zawezwałem. I have summoned them. A one mówią, my ci nie jesteśmy winne za żadne motyki. They say, we do not owe thee any hoes. Myśli synogarlica gołębica, myśli i mówi, przybywam tutaj właśnie, aby to rozstrzygnąć. Dove thinks and says, I am coming directly to decide it. I pofrunęła w siną dal. She flew, went yonder. Za chwilę powróciła. After a moment she came back. Przysiadła na drzewie i powiedziała. She alighted again on the tree and said, Ty, kowalu, zwiąż tego kosa. Thou, blacksmith, this one, bind him. I tamtego zwiąż. This one, bind him. I jeszcze tego, this one, bind him. I tego, this one, bind him. I kowal je wszystkie związał. Blacksmith bound them.
Masanga mami mavui, masanga mami mashi, masanga mami mavui, masanga mami mashi. Una lufwa tata, una lufwa tata, awe yozolele diat.
A te zaczęły wtedy już mówić całą prawdę. They confessed, saying, ja jestem winny, I owe. A tamten z kolei powiedział, that one said, ale ja nie jestem winny, I do not. Rozwiąż mnie, a ja ci złapię tego dłużnika. Untie me, that I catch thee, thy debtor. I wszyscy, które były, wszystkie kosy, które na końcu zostały związane, musiały zapłacić woskiem. I wszystkie długi zostały rozstrzygnięte. They all who were bound paid him his wax. The debts were finished. I ta cała dysputa między kowalem a kosami, któremu, którym dał on swoje motyki, the dispute of blacksmith who gave his hoes to blackbirds I całe to, całe to wydarzenie, kiedy one zaprzeczały, że są mu winne, and uh, the fact that they denied that they owed the wax, i rozstrzygnęło to całe trudne, tą całą trudną sytuację rozstrzygnęła właśnie synogarlica. The one who decided the case was the dove. I kiedy teraz grucha synogarlica, when she is cooing, ludzie powiadają, they say, to synogarlica grucha, dove is cooing. Ale prawda jest inna. But do not so. Synogarlica właśnie wtedy rozstrzyga sprawę kowala. She is judging the case of the blacksmith. Skończyłem. Finished.
Awe yozolele diaka, awe yozolele diaka, avomono yadila, potara mazanga mame mavuidi mashidi mavuidi mashidi. Muna lufwalwa tata, muna lufwalwa tata, mazanga mame mavuidi, mazanga mame mashidi, mazanga mame mavuidi, mazanga mame mashidi. Muna lufwalwa tata, muna lufwalwa tata.